Cześć, Maciej Kopydłowski, Bonus Nieruchomości. Dzisiaj znajdujemy się w pięknej wsi Bielkowo. Mam dla Was świetną ofertę. Chodźcie. Działka, którą widzicie, ma powierzchnię trzy tysiące dwieście metrów kwadratowych. Znajdują się na niej dwa budynki. Pierwszy z nich to dom o powierzchni stu dziewięćdziesięciu dwóch metrów kwadratowych oraz drugi budynek o powierzchni czterdziestu czterech metrów kwadratowych. Cicha i spokojna okolica zapewnia dużo prywatności, dzięki czemu każda spędzona tu chwila będzie relaksująca i odprężająca. Budynek biurowy nie przylega w żaden sposób do domu, przez co mimo jego bliskości i dostępności nadal zachowana jest prywatność oraz intymność. Dom składa się z parteru, poddasza oraz strychu, dzieli się na sześć pokoi oraz dwie łazienki. Nieruchomość posiada własny parking dla ośmiu pojazdów oraz dwa miejsca w krytym garażu. Na posesji znajdują się liczne nasadzenia roślin owocowych oraz ozdobnych, o których podlewanie dba automatyczny system nawadniania. Nieruchomość otoczona jest lasem i terenami zielonymi. Znajduje się zaledwie dwadzieścia pięć minut jazdy samochodem od centrum Szczecina.